Karolina Drężek, Zespół Mikrobiologii i Bioinżynierii. Mieścimy się w Katedrze Biotechnologii Środków Leczniczych i Kosmetyków Wydziału Chemicznego Politechniki Warszawskiej. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Państwu technologię oparte o wykorzystanie mikroorganizmów służące do pozyskiwania nowych surowców kosmetycznych. Nasz zespół działa od kilku lat, jest młodym zespołem, ale prężnie rozwijającym się. W tym momencie liczy pięciu członków, trzech pracowników Politechniki oraz dwóch doktorantów. Jednym z kierunków zainteresowań naszego zespołu jest opracowywanie bioprocesów z wykorzystaniem mikroorganizmów, głównie drożdży, służących do pozyskiwania naturalnych surowców kosmetycznych, takich jak aromaty, barwniki czy oleje, oraz substancji o aktywności przeciwdrobnoustrojowej oraz antyoksydacyjnej. Rynek kosmetyczny stawia produktom coraz większe wymagania. Rośnie zapotrzebowanie na nowe, bezpieczne surowce, głównie pochodzenia mikrobiologicznego czy roślinnego. I odpowiedzią na to wyzwanie są prace naszego zespołu. Zanim jednak pozyskamy gotowy produkt, to w pierwszej kolejności każdy proces biotechnologiczny rozpoczynamy od wytypowania odpowiedniego szczepu drożdży, takiego, który będzie zdolny do wydajnej syntezy interesującego nas metabolitu. I w ramach naszego zespołu, przy projekcie, który już zrealizowaliśmy, finansowanego przez Narodowe Centrum Nauki, powstała w Politechnice pierwsza ogólnodostępna kolekcja drożdży. W tym momencie skupia ona już ponad dwieście sześćdziesiąt nowych szczepów i każdego roku przybywa kilka, kilkanaście nowych szczepów, dzięki czemu potencjał naszej kolekcji rośnie, my możemy projektować nowe technologie oraz pozyskiwać nowe surowce. W ramach opracowanych już technologii pozyskujemy dwa surowce kosmetyczne. Aromat różany, taką substancję, która oprócz właściwości aromatyzujących posiada również właściwości grzybo oraz bakteriobójcze, oraz bioferment. Jest to nowość na rynku, jest to unikalny, przefermentowany olej roślinny wzbogacony w aromat różany. Oba te surowce pozyskiwaliśmy w procesach z wykorzystaniem klasycznych drożdży piekarniczych z gatunku Saccharomyces cerevisiae. Oba te surowce przeszły pomyślne badania stawiane surowcom kosmetycznym, takie jak badania fizykochemiczne, czystości mikrobiologicznej oraz dermatologiczne. Inicjatywy członków naszego zespołu oraz I B S Politechniki Warszawskiej w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku powstała spółka spin-off pod nazwą Biotmi. Celem tej spółki jest wspomaganie firm kosmetycznych w tworzeniu nowych, naturalnych kosmetyków, wolnych od sztucznych dodatków, takich jak aromaty czy konserwanty. Spółka posiada również licencję na obie technologie I wytwarza te dwa surowce i sprzedaje je firmom kosmetycznym na polskim rynku. Obecnie nasze zainteresowanie skupia się nad produkcją kolejnych fermentowanych olei roślinnych i w tym momencie już wykorzystujemy inne drożdże, takie drożdże niekonwencjonalne, kefirowe, które są z gatunku Kluyveromyces marxianus. Dzięki zastosowaniu tych drożdży możemy pozyskiwać fermentowane oleje, które są wzbogacone już nie tylko w aromat różany, ale również w inne substancje zapachowe.
Uważamy, iż nasze oleje fermentowane są ciekawą alternatywą dla takich tradycyjnych olei roślinnych, które obecnie są dodawane do większości kosmetyków i mają taką przewagę, że nie dość, że łatwiej sformułować z nich nowy kosmetyk, to także mają ładny zapach, jak również mają właściwości przeciwdrobnoustrojowe. Obecnie według naszej najlepszej wiedzy nie mamy ani w Polsce, ani w pobliżu Polski konkurencji, która by produkowała podobne oleje fermentowane.
Na bazie powstałych fermentów tworzymy też już pierwsze formulacje kosmetyczne, na przykład kremy, i badamy ich potencjał aplikacyjny, jak na przykład poziom nawilżenia skóry. Bardzo ciekawym obszarem naszych zainteresowań i naszych badań jest też wykorzystanie tak zwanych drożdży czerwonych. Są to takie charakterystyczne drożdże, które mają zdolność do akumulowania w swojej biomasie, biomasie barwników karotenoidowych, takich jak beta-karoten czy astaksantyna. Są to bardzo cenne molekuły, które mają właściwości prowitaminy A, przeciw e, antyoksydacyjne e, czy przeciwzapalne. Mogą być również wykorzystywane przy leczeniu schorzeń takich jak miażdżyca czy choroby sercowo-naczyniowe. Nasze badania prowadzimy we współpracy z zespołami z Politechniki, ale również z zewnętrznymi zespołami, zarówno krajowymi, jak i międzynarodowymi. Jako naukowcy oraz jako spin-off Politechniki możemy wspierać firmy kosmetyczne w tworzeniu nowych formulacji kosmetycznych, ale też uczestniczyć w projektach badawczo-rozwojowych. Zapraszamy wszystkich do kontaktu, do współpracy i dzielenia się wiedzą oraz doświadczeniem.